Siemaneczko widzowie, z tej strony Julmek, dzisiaj jesteśmy sobie w Minecrafcie. No i co dzisiaj dla was mamy? Słuchajcie, dzisiaj chciałabym wam pokazać mojego teksturpaka, którego planowałem robić już od dłuższego czasu. Prawdopodobnie będzie on na, słuchajcie, na Enderconie prawdopodobnie będzie, ale jeszcze nie wiem. Tak czy siak, według mnie bardzo fajny teksturpak <laughs> udało mi się tutaj zrobić. Teksturpak ten nazywa się Items Plus Plus Texture Pack i na końcu odcinka pokażę wam, jak go zainstalować. Dlatego na samym początku, ja już go mam zainstalowanego, no niczym się ten teksturpak nie wyróżnia, jest normalny. Ale słuchajcie, jeszcze, tak jak to jest napisane, Bundle of Real Items. Czyli słuchajcie, odgrom tak jakby realistycznych przedmiotów, bo jakieś takie przedmioty z Minecrafta, które nie istnieją, przerobiłem je na takie, które normalnie są i mają to samo zastosowanie. Dlatego co, zaczynamy. Też słuchajcie, ten teksturpak fajny jest do Bedwarsów i potem wam pokażę, jak to wygląda na Bedwarsach i potem pokażę wam też, jak go zainstalować. Ale na samym początku stwórzmy sobie nowy świat i pokażę wam, jak to działa. A i właśnie. Widzowie, sami też jeszcze jedna lekka zmiana, której może nie zauważyliście. Zobaczcie, jeżeli sobie najedziemy na jakikolwiek teraz przycisk, on się nam tak podświetla na szaro. To jest też rzecz z tego teksturpaka. Nie będę wam pokazywał, jak to normalnie wygląda, ale normalnie to taka biała obramówka mi się zrobiła. A teraz, słuchajcie, jest tak takie czare, takie, słuchajcie, szary przycisk, dlatego to jest też bardzo fajne. Dobra, słuchajcie, tworzymy sobie nowy świat. Weźmy sobie pyk i pyk. Normalnie zaczynamy robić sobie nowy świat. Świat nam się wczyta szybko, dlatego cięcia nie będę robić. No i dobra, słuchajcie, jesteśmy, zrespiliśmy się. No i po wejściu na świecie, no cóż, no to jest w ogóle, no przecież to jest normalny, widzowie, świat, no nie ma tu żadnego tekstur pack. Ale słuchajcie, obejrzyjcie sobie do końca ten film. I w ogóle tutaj już widać, we wioskach już jest widoczna tekstura nowego drewna. No, ona wygląda nawet tak, o, ona w ogóle miała jeszcze inną teksturę, jeszcze miała taką, te drewno miało taką obramówkę. Ale jak zobaczyłem te drewno we wiosce, to mi się aż płakać chciało, jakie to było brzydkie. Dlatego no, tutaj też wełna ma obramówkę, ale to zaraz pokażę wam wszystko, jak to wygląda. Dlatego zacznijmy, słuchajcie. Pierwsza rzecz, widzowie, to jest skrzynka. Mamy skrzyneczkę, no, o Jezu. O Jezu, ty, ja jeszcze tej skrzyneczki, widzowie, nie testowałem.
<laughs> Ono trochę dziwnie wygląda. A jak tutaj? Okej. Dobra, może potem tą skrzyneczkę przerobię, ale jeżeli taka skrzyneczka wam się nie podoba, to spoko, bo jeżeli sobie powiększymy, już jest taka normalna. <laughs> Ja tą skrzynkę chyba usunę, bo ona akurat wygląda trochę badziewnie. Dobra. Widzowie, zaczynamy. Chcę wam pokazać, co ten tekstur pack dodaje. Dlatego pierwsza rzecz to jest to drewno. I może będziemy sobie śmigać po każdej zakładce. To co? Więc tak, tutaj mamy pierwsze rzeczy i widzowie, tutaj też na Bedwarsie już jest pierwsza rzecz, czyli te mieczyki, bo wiem, że gracze na Bedwarsach lubią takie małe mieczyki, nie wiem czemu, ale zobaczcie, tak wyglądają mieczyki. Jest taki mały nederytowy, który jest w ogóle też ma trochę teksturę zmienioną. Jest taki diamentowy, który też ma lekko zmienioną teksturę. No i tutaj cztery już takie same mieczyki, którym się teksturka nie zmieniła. Tak one wyglądają, to są takie malutkie mieczyki, takie tyci tyci. Więc zobaczcie, tak wyglądają te mieczyki. Myślę, że całkiem spoko. Kolejna rzecz to jest, słuchajcie, Turtle Shade, czyli ten żółwi hełm. Jak go założymy, to wygląda to dość dziwnie, no dziwnie to wygląda, ale to miało wyglądać, słuchajcie, tak jak nurki mają takie, wiecie, nurki mają takie właśnie hełmy, w sensie hełmy, no mają właśnie takie na głowie te, jak to się nazywa, maskę taką mają. I to miało wyglądać coś tak podobnego. I powiem wam, że na pewno dużo bardziej realistycznie wygląda niż to ta czapeczka to zwykła, nie? Więc tak by to ogólnie wyglądało. Ej, ja naprawdę tą skrzynkę usunę, tą. W sensie zrobię chyba normalne tekstury tej skrzynki, bo to wygląda po prostu tragicznie. No ale dobra. Słuchajcie, kolejna rzecz. O, dobra, ekwipunek się zbagował. Czy tutaj jeszcze coś mamy? Nie. To od razu przechodzimy do kolejnej zakładki. W tej zakładce mamy dwie rzeczy. Pierwsza to jest, słuchajcie, Flint and Steel i no wiecie, co to jest, widzowie? No to jest po prostu taka, na cmentarzach często używamy, jest to po prostu taka zapalniczka, którą na przykład znicze zapalamy. No to widzowie, no nie ma w Minecrafcie czegoś takiego, w sensie w realu czegoś takiego jak Flint and Steel. Dlatego po prostu, słuchajcie, zrobiłem z tego taką zapalniczkę. No i zobaczcie, pełni funkcję, fajnie działa. A kolejna rzecz to jest, słuchajcie, nożyczki. To są nożyczki, shearsy. I to jest też kolejny tekstur pack. I to są normalne takie nożyczki, słuchajcie, które normalnie działają. Dlatego zobaczcie, że nożyczki, ale one zostały przerobione takie, jak my w piórnikach mamy, nie? Więc kolejna rzecz już też za nami, w toolsach już nic innego nie ma. W jedzeniu nic nie dodałem, ale właśnie miscellaneous. Tutaj jest całkiem sporo rzeczy. To od razu wszystkie sobie wezmę.
I tutaj jest też jedna fajna rzecz do Bedwarsów. Dobra, chyba to jest wszystko. Dlatego pierwsza to jest minimalna zmiana w tej książeczce, bo ta książka, zobaczcie, teraz ma taki tytuł tej książki, zobaczcie, jest taki tytuł obok niej. No widzicie to, że jest teraz namalowany taki jakby tytuł. I więc tak teraz wygląda ta książeczka. Kolejna sprawa to jest, w sensie kolejna rzecz to jest, słuchajcie, Gold Nugget, czyli to jest ten taki odłamek złota. I to jest po prostu teraz moneta, zobaczcie, teraz to jest moneta, tak ona wygląda. To możemy się bawić, że to są pieniądze. Dobra, odkładamy to tutaj. No i kolejna rzecz, którą chciałem zrobić od samego początku, jest to, słuchajcie, emerald. Jest, w sensie emerald, czyli w postaci dolara, takiej kaski, nie? I teraz, słuchajcie, nie będziemy płacić jakimiś tam szmaragdami, bo to jest po prostu nierealne. Ale teraz, słuchajcie, będziemy się tradować prawdziwą kasą. Nawet, słuchajcie, to nie jest tak, że sobie możemy tylko ze znajomymi się tym tradować, no bo jednak pomyślcie, skoro to jest teraz teksturpak emeraldu, no to wieśniacy też będą się chcieli za to tradować. Zobaczcie, weźmy sobie takiego. Zobaczcie, że on tutaj normalnie chce się wymieniać za kaskę. Dlatego tak by to wyglądało. O dobra, tutaj jest moja skrzyneczka. Więc odkładamy sobie hajsiwko. Odkładam to wszystko do skrzyni, bo potem chcę wam pokazać, ile tego jest. To tego chesta też już odłożę. No i kolejna rzecz też fajna na Bedwarsach, to jest, słuchajcie, Fire Charge. Czyli ogólnie, jak to na Bedwarsach mówimy, Fireball. I zobaczcie, teraz to już nie jest taka kula, tylko to jest normalnie taki TNT, no bo to działa tak, słuchajcie, że wybucha, nie? W sensie, no, normalnie to nie wybucha, tylko podpala, ale na Bedwarsach to fajnie działa, że to, słuchajcie, wybucha. I teraz jest taka teksturka małego TNT, takiej bomby, nie? Dlatego jest teraz, słuchajcie, Fire Charge w kształcie, oczywiście, no wiecie, TNT, nie? Dobra, kolejna rzecz to jest, słuchajcie, pusta mapa. I ona naprawdę została tutaj tylko zmieniona, że zobaczcie, tutaj nie jest taka pusta kartka, tylko teraz to jest namalowany jakiś, nie wiem, iksik, jest jakaś trasa, jest jakieś jeziorko. Po prostu teraz coś na tej mapie jest, nie? A nie taka pusta mapka. I według mnie ta tekstura wygląda dużo lepiej. Oczywiście mapa się nie zmieniła, jest nadal taka sama, tylko ta tekstura mapy się zmieniła. Więc to by było chyba na tyle z tej zakładki Miscellaneous. Teraz kolejna zakładka to są, słuchajcie, Building Blocks i tutaj są tylko trzy bloki, czyli słuchajcie te. Więc pierwszy to jest właśnie to drewno i ono naprawdę ma minimalną zmianę, bo tylko są podciemnione te deski, więc tak naprawdę, w sensie, więc naprawdę bardzo mało zmiana. Kolejna rzecz to na Bedwarsach my też to lubimy, czyli słuchajcie, taka wełna, ale z obramówką. Tak ona wygląda. Wygląda też bardzo ciekawie.
I kolejna rzecz to jest, słuchajcie, blok emeraldu. Skoro emerald to jest, słuchajcie, teraz kasa, no to blok emeraldu, no to słuchajcie, będą staki kasy, po prostu będzie mnóstwo, mnóstwo kasy. Tak to zobaczcie wygląda. Wygląda to dość ciekawie w sumie, mi się dość to podoba. Zobaczcie, tak to wygląda w bankach, to by fajnie wyglądało. Takie staki kasy po prostu, nie? I to wygląda naprawdę bardzo fajnie, dlatego też to sobie odłóżmy. I to by było tyle z tej zakładki. Oczywiście te schodki też są pozmieniane, ale to ze względu na, po prostu wiecie, na to drewno. No i widzowie, teraz przechodzimy do bardzo fajnej rzeczy, do mojej ulubionej zakładki, w której jest chyba najwięcej rzeczy. No i już tutaj, słuchajcie, tutaj jest właśnie dość sporo rzeczy, dlatego czekajcie, bo ja tutaj muszę wszystko przygotować. To też jest, i to jest chyba ostatnie, a nie, dobra, jeszcze te lampeczki. Więc i z tego możemy w ogóle, z tego tekstur packa robić te sobie fajne domki, bo pierwsza według mnie ulubiona rzecz z całego tego tekstur packa to, słuchajcie, piecyk. Wygląda naprawdę podstawowo, ale zobaczcie, no normalnie to jest piec, zobaczcie, tutaj jest piekarnik, to są jakieś guziczki. Tutaj normalnie sobie możemy smażyć jakieś jedzonko, to znaczy no nie możemy, ale tak to ogólnie, zobaczcie, wygląda. No według mnie naprawdę bardzo fajnie. Tutaj oczywiście jeszcze w ogóle środek tego wszystkiego, to zobaczcie, jest zrobione tutaj, gdzie położyć jedzenie, gdzie węgiel, oven V1 i jak stąd wyjść. Dlatego to GUI też tutaj troszeczkę zmieniłem. No ale widzowie, taki piecyk to naprawdę według mnie bardzo fajnie. Teraz wam pokażę, jak on wygląda, kiedy w nim coś się pali, tak jakby. I sobie możemy zrobić to i możemy to sobie teraz porównać. Zobaczcie. Weźmy sobie tu węgiel, sobie dajmy pyk i zobaczcie, tak wygląda zwykły piecyk, a tak wygląda piecyk, w którym się coś pali. Jest, zobaczcie, ogień, tutaj się świeci lampeczka, tutaj nie ma lampeczki. I zobaczcie, te tutaj czerwone guziczki się lekko podświeciły. Dlatego ten piec wygląda według mnie przekozacko i z tego można naprawdę robić, no do kuchni takiej waszej minecraftowej bardzo fajnie będzie taki piecyk pasował, jak i do jakiejś restauracji, no naprawdę według mnie ten piecyk bardzo fajny. Dlatego weźmy już go sobie tutaj schowajmy. Kolejna rzecz to jest, słuchajcie, jukebox i to jest, słuchajcie, ten, gdzie możemy sobie płytę schować. I tutaj możemy sobie robić, zobaczcie, taką DJ-ownię. Zobaczcie, tutaj możemy sobie włożyć płytę, tu są głośniki i tutaj są jakieś guziczki, jakieś te i wygląda to naprawdę według mnie też bardzo, bardzo fajnie. Zobaczcie, że normalnie możemy sobie płytę, jak to się nazywało po angielsku? Plate chyba.
Ty, ja nawet nie pamiętam, jak się płyta nazywała po angielsku. No dobra, teraz nie będę szukać, ale... A, Music Disc. No to właśnie, czekajcie, co to jest? Strad. O, i zobaczcie, i normalnie tutaj możemy, to normalnie działa. Dlatego taki jukebox według mnie bardzo, bardzo fajny. Dobra. Więc to sobie możemy już zniszczyć. I kolejna też bardzo ciekawa rzecz, która przyda się do laboratorium, na przykład jeżeli jakieś budujecie, to jest, słuchajcie, tabliczka i to jest tekstura tej niebieskiej tabliczki. I zobaczcie, tak ona wygląda normalnie. Tutaj zobaczcie, jak piszemy, też ona jest. No i zobaczcie, możemy sobie napisać laboratorium Julmexa. Weźmy sobie, no i zobaczcie, to wygląda naprawdę według mnie bardzo, bardzo fajnie. No takie coś, tak bardzo fajna tabliczka. Tutaj tylko widzę, że z tyłu jest... O Jezu, o Jezu. O dobra, ja tutaj jakiś błąd zrobiłem, ewidentnie. Ewidentnie tutaj <laughs> zrobiłem jakiś błąd, ale to się poprawi spokojnie. No i zobaczcie, bardzo według mnie fajna tabliczka. Więc to chyba możemy sobie już schować. Taka tabliczka według mnie naprawdę koks. No i kolejna rzecz to jest, słuchajcie, obraz. I obrazy to tak naprawdę zmienił się tylko jeden. Ale zobaczcie, że też ta ikonka tego obrazu, zmieniłem ją trochę, że tutaj jest jakiś obrazek i wygląda to no trochę lepiej. No nie, przyznajcie, że trochę lepiej to wygląda. No i teraz szukamy tego obrazu. Jest to obraz z creeperem. Zmieniłem obraz z creeperem. Tylko mam nadzieję, że teraz go trafimy. Okej, <laughs> dobra, trafiłem. I zobaczcie, jest to totalnie basicowy obraz. Po prostu jest samochodzik, jest domek, jest droga, jest drzewo, są chmury, jest niebo, no i jest słoneczko i to tyle. I zobaczcie, ale to tak fajnie przyda się do jakiegoś domku, albo nawet do jakiegoś przedszkola, jak budujecie. To tak fajnie się sprawdzi taki obraz, że no naprawdę, dlatego taki obrazek naprawdę bardzo fajny też. Dobra. I tutaj, słuchajcie, mamy kolejny blok i on naprawdę z tego można robić, z tego, słuchajcie, można robić naprawdę fajną kuchnię. Czekajcie, weźmy sobie parę rzeczy, żebym wam mógł to pokazać. Zobaczcie, bierzemy sobie piecyk, tu sobie robimy coś takiego i teraz zobaczcie, została przerobiona beczka na taką kuchenną szafkę, tak jakby, albo nie wiem, na przykład gdzieś w łazience można sobie też takie coś dać. I zobaczcie, jak się zamyka, to widać tam z tyłu takie coś po prostu ewidentnie. O kurde, zapomniałem, że te villagerzy potrzebują beczki do czegoś tam, ale no nie wiem. No kurczę, akurat czemu przy wiosce tutaj jestem. Ale z tych beczek, zobaczcie, naprawdę można robić fajne rzeczy. No idź mi stąd, gościu, dobra. Zobaczcie, możemy sobie zrobić pyk, pyk, pyk. No i zobaczcie, mam taką fajną kuchenkę, dlatego według mnie Ten barrel też jest naprawdę bardzo fajny, czyli oczywiście beczka. I to do kuchni bardzo fajnie pasuje. Czekajcie, bo furnace usunąłem. A i oczywiście w wagoniku też to działa, nie? No i chyba ostatnie rzeczy, a nie, dobra, chyba tam ostatnie rzeczy już, przedostatnie rzeczy, to są, słuchajcie, takie oto latarenki. I też są przerobione latarenki i je sobie możemy postawić na przykład, nie wiem, w pokoju, w naszej sypialni. I to jest taka zwykła latarenka, która sobie zwisa u nas w pokoju, nie? No one wyglądają dość brzydko, ale jeżeli taka nam nie pasuje, to mamy jeszcze taką niebieską lampkę, tylko ona świeci troszeczkę mniej. Dlatego tak by to też wyglądało. Weźmy sobie jeszcze raz te latarenki i weźmy sobie, schowajmy. Dobra, odstawiamy je do skrzyneczki. No i ostatnie trzy rzeczy, czyli dropper, dispenser i jeszcze jedna rzecz jest w tej zakładce. No ale dobra, słuchajcie. No i słuchajcie, jeszcze od razu wam muszę powiedzieć, że dropper i dispenser normalnie by nie zostały przerobione. Ale słuchajcie, zobaczcie tutaj, że patrzcie, co tutaj jest. Tutaj jest, zobaczcie, a w ogóle jeszcze co gorzej wygląda, to to. Patrzcie, z każdej <laughs> strony są te piekarniki po prostu. A dlaczego to, widzowie, tak wygląda? Ponieważ, słuchajcie, piecyk i te dispensery i dropery mają, słuchajcie, te same tekstury, przez co nie mogę tego zmienić i tak to, <laughs> słuchajcie, no stało się tak i tak to dziwnie wygląda. Ale słuchajcie, tak wygląda dropper, no zachował się. I dispenser, tutaj ten uśmieszek się zachował, no tutaj niestety uśmieszka już nie ma. No ale widzowie, nadal to fajnie wygląda. W sumie to też to całkiem ciekawie wygląda. Tego dropper i dispenser również są przerobieni, <laughs> tak jakby. No i kolejna, już ostatnia rzecz, też bardzo fajna, którą ma bardzo fajną teksturę. To jest chyba druga rzecz, którą zrobiłem, ale ona wygląda naprawdę bardzo fajnie. Szczególnie ta tekstura, Boże, ona mi się tak podoba. Zobaczcie. Słuchajcie, w normalnym świecie nie ma czegoś takiego jak elytra. No bo nie ma czegoś takiego. Dlatego, żeby było troszeczkę bardziej <laughs> realistyczniej, to mamy, słuchajcie, jetpacka. Tak on wygląda. Mamy takiego jetpacka. Oczywiście jetpacków też normalnie nie ma. No ale jednak według mnie jest to dużo bardziej realistyczniejsze niż jakaś tam elytra. Dlatego teraz będzie to tekstura, słuchajcie, jetpacka. <laughs> Dlatego to wygląda naprawdę przekozacko. Ej, ale nie zakładam. Dobra. I jeżeli chodzi o itemy, podkreślam, jeżeli chodzi o itemy, to na razie chyba wszystko. Chyba wszystko już wam pokazałem, dlatego dodaje nam ten tekstur pack tyle rzeczy, jeżeli chodzi o itemy, jeszcze raz mówię. Czyli mamy wszystkie rodzaje mieczyków pomieszane, mamy tutaj ten turtle, mamy też, słuchajcie, nożyczki, zapalniczkę, książkę, mamy kaski, mamy skrzyneczkę, która <laughs> zostanie usunięta.
Mamy też, słuchajcie, tutaj Fire Charge'a, mamy mapę i jeszcze dużo, dużo tutaj rzeczy. Dlatego texture pack bardzo fajny. Teraz chcę wam jeszcze pokazać, jak ten texture pack będzie wyglądać na Bedwarsach, bo jeszcze jest parę rzeczy, a na końcu pokażę wam, jak tego texture packa zainstalować, skąd go pobrać. Dlatego co? Przenosimy się na Bedwarsy. Dobra, widzowie, wbiłem na pierwszego lepszego Coxcrafta. No i słuchajcie, o dobra. Co już tutaj widzimy? Na pewno popatrzcie na slot bar. W sensie slot bar nie został zmieniony, ale słuchajcie, zobaczcie, że zostały zmienione po pierwsze serduszka na takie niebieskie. I wcześniej jeszcze widzieliście, że słuchajcie, że level był czerwony teraz. Level jest teraz czerwony, dlatego tak to, <laughs> słuchajcie, teraz wygląda te serduszka. No i chcę wam to pokazać, jak to wszystko będzie wyglądać jeszcze z fireballem, z tą wełną i z tymi mieczykami i właśnie z tym slotbarem, bo no, jest to też dość ciekawy, słuchajcie, texture pack na Bedwars. W sensie, no jest bardzo basicowy, bo tylko parę rzeczy dodaje, ale zawsze, zawsze coś. Dlatego mamy, słuchajcie, te małe mieczyki. O Jezu, teraz nic nie widać w ogóle tutaj. Mamy też, słuchajcie, te serduszka. No i słuchajcie, chciałbym uzbierać na, słuchajcie, fireballa, żeby pokazać wam, jak to fajnie działa. Dlatego szybko, słuchajcie, no tu uzbieramy jeszcze, słuchajcie, bądźcie cierpliwi, jeszcze 10 sekund. Tego 3, uwaga, 5, 4, 3, 2, 1 i mamy to. Teraz chcę wam pokazać, słuchajcie, jak wygląda właśnie ten fajny, słuchajcie, Fire Charge. No i przy okazji zmieńmy sobie mieczyk. Więc zobaczcie, tak wygląda mieczyk. Fajnie wyglądają nam serduszka. No i słuchajcie, ten fireball, zobaczcie. To tak fajnie działa, to jest takie przenośne TNT, zobaczcie. I rzucamy sobie. No i nie doleciało, <laughs> ale ono normalnie by tam wybuchło. Dlatego widzowie, mam nadzieję, że film wam się spodobał. Pobierajcie, chociaż w sumie nie, jeszcze <laughs> muszę wam przecież pokazać, jak go zainstalować. Dlatego co no, widzimy się już w instalowaniu. A więc dobra, teraz jak tego texture packa, słuchajcie, zainstalować. Słuchajcie, wchodzimy na moją stronę, do której macie link w opisie. No ja tutaj musiałem przez jeden z moich filmów wchodzić. No i wchodzimy na moją stronę. O Jezu, ona jest taka stara, że nawet to jest jakaś reklama, nie wiem, nie aktualizowałem jej chyba przez rok. No jest to bardzo stara strona, ale dzisiaj <laughs> została zaktualizowana. Zobaczcie, mamy tutaj coś takiego jak pobierz texture packi. Klikamy to. No i zobaczcie, mamy tutaj items plus plus texture pack. To jest właśnie ten texture pack. I tu jest jeszcze jeden Mega Pictures, który będzie dodawał parę nowych obrazów, ale jeszcze go nie ma, zobaczcie, jest napisane wkrótce. Ale dobra, my chcemy zainstalować items plus plus texture pack, dlatego klikamy tą strzałeczkę. No i Przechodzimy do Mediafire. No i tutaj klikamy, słuchajcie sobie, download. Dlatego klikamy download i instaluje nam się ten oto texture pack. No i teraz, jeżeli ktoś nie wie, jak to zainstalować, klikamy sobie Windows R na klawiaturze i wpisujemy tutaj procent appdata procent. No i otwiera nam się taki oto okienko. Tu klikamy sobie Minecraft albo jakiś nie tam, nie no Minecraft, kropka Minecraft. No i teraz tutaj szukamy Resource Packs. I tutaj, słuchajcie, ten plik, który nam się pobrał, wrzucamy po prostu tutaj i mamy zainstalowanego texture packa, dlatego tak by to wyglądało. Ja sobie wyczyszczę już wszystko, bo ja tego nie instaluję ponownie. No i wszystko Wam powinno działać. Jeżeli nie będzie to działać, to piszcie w komentarzach. Ja coś wymyślę, bo może to nie działać, ponieważ jest to naprawdę świeże i zawsze się tutaj coś może zepsuć. Dlatego tutaj właśnie możecie sobie pobrać tego oto texture packa. I jest on dostępny tylko na mojej stronie prawdopodobnie, bo cóż, no publikowałem to jeszcze na CurseForge'u. A sprawdzimy się, czy na CurseForge'u będzie to już, bo słuchajcie, miałem to, o zobaczcie, jest mój jeden project. Jest, zobaczcie, ale właśnie zobaczcie, jest change requirements. No normalnie to byście sobie mogli, zobaczcie, stąd to pobrać, ale tutaj jest coś, że coś tam źle zrobiłem i nie wiem, o co z tym chodzi. Dlatego, no. Widzowie, tak można go pobrać. Pobierajcie śmiało, oczywiście będą aktualizacje. No i myślę, że bardzo fajny ten texture pack mi wyszedł. No i co, widzowie, no ja się z wami żegnam. Pa, pa!